Na tej wspólnej drodze małżeńskiej, niewątpliwie najtrudniejszej z ludzkich dróg, z punktu widzenia właśnie tej wspólności, wspólnoty, tak, tych dwóch zupełnie odmiennych osób, każda osoba jest osobna, kobieta jest osobna, że tak powiem, profesjonalnie do czego innego stworzona, mężczyzna do czego innego, także tak jak Jan Paweł drugi mówi, dwa sposoby bycia ciałem. Na tej wspólnej, do wejścia na taką wspólną drogę, no dobrze by było się przygotować. To jest y, mnóstwo wokół tego nieporozumień, ludzie wyśmiewają tak zwane kursy przedmałżeńskie, prawda, tam wysyłają swoich zastępców i tak dalej. Niemądrze, bo szczerze mówiąc znam wiele osób, które takie przygotowania prowadzi. To są bardzo rozsądne osoby i wiele w tych programach przynajmniej jest bardzo wiele pożytecznych treści. Tak czy inaczej do tej wspólnej drogi należałoby się porządnie przygotować. Przy czym, jeżeli to ma być droga miłości, a miłość, powiedzmy, to jest bezinteresowny dar siebie samego, to oboje muszą siebie w elementarny sposób posiadać. I tu jest dramat ludzi, którzy wchodzą w relację małżeńską, z definicji relacji miłości, którzy tak naprawdę siebie elementarnie nie posiadają. To chociażby wszyscy nałogowcy. Jak mogę ślubować miłość, wierność, uczciwość małżeńską, jeżeli jestem seksoholikiem, oglądającym pornografię, posługującym się, nie wiem, samogwałtem, czy, czy wręcz łajdaczący się, przepraszam, z kim popadnie. Przecież, bo takich ludzi mamy wielu, a wchodzą w małżeństwo i wierzą, że im się, się uda, prawda? Nie, muszą najpierw siebie przystosować do tego, by nadawali się do małżeństwa, więc trzeba siebie w elementarny sposób posiadać, żeby siebie dać. To chyba jest logiczne i oczywiste, zwłaszcza dla mężczyzn. A więc ta praca nad sobą jest pierwszym elementem przygotowania siebie do małżeństwa. Ona się zaczyna tak naprawdę już bardzo wcześnie, w, dziecię, w dzieciństwie, a w okresie młodzieżowym to już na pewno powinna być zaawansowana. Ale też yy, warto się pochylić nad tym, jak w parze już przygotowywać się do małżeństwa. Ja znam najprostszą receptę i absolutnie skuteczną, yy, bo jak wiemy, heteroseksualizm polega na tym, że się przyciągamy, prawda? Gdyby tego nie było, tej atrakcyjności damsko-męskiej, to yy, trzeba by przydzielać pary, czy tworzyć pary w urzędzie miasta, prawda? Na, na podstawie jakichś tam parametrów albo losowania. Na szczęście tak nie musi być, bo się przyciągamy. To się nazywa właśnie heteroseksualizmem. I to przyciąganie powoduje, że my próbujemy łączyć się w parę. I teraz co ta para, która już siebie wypatrzyła, nawet się zakochała w sobie, każdy trochę w sobie pewnie, ale, ale chcą być ze sobą, bo jest im ze sobą przyjemnie. I co, jaką mają, mają wybrać drogę? Mogą wybrać drogę tą, którą podpowiada świat, a więc szybkich efektów przyjemnościowych po linii seksualnej. Droga pożądliwości, która zawsze jest rujnująca i niezależnie od tego, czy doprowadzi do małżeństwa, czy nie, szkodzi i jest Negatywnie niesie skutki przez całe życie, do końca życia. Natomiast jest druga droga, droga czystości. To jest droga wymagająca. To jest droga, w której yy, trzeba panować nad sobą. Mimo tych wielkich sił przyciągania, yy, żeby nie sięgnąć po yy, drugie ciało, żeby nie sięgnąć po łatwe przyjemności, żeby yy, rzeczywiście uszanować czystość drugiej osoby i świętość, tak naprawdę świętość małżeństwa, do którego się przygotowujemy. Małżeństwo jest pomysłem Pana Boga i każda para je wygra pod warunkiem, że będzie stosowała instrukcję obsługi, którą Pan Bóg dołączył do człowieka. To jest dziesięć przykazań. Pierwsze trzy dotyczą relacji z producentem, siedem następnych dotyczy relacji międzyludzkich. I jeżeli tak będziemy budować małżeństwo, to na pewno będzie ono udane i szczęśliwe, czego wszystkim życzę.